Dzisiejszy materiał to materiał, w którym pokażę Wam, jakie zadania warto sobie wykonać z wyzwań z punktów przełomowych, aby otrzymać naprawdę bardzo fajne paczki za pięćdziesiąt tysięcy, za sto tysięcy bez wkładu własnego. No bo jako tako są też S B C typu hybrydy ligowe, narodowe i tak dalej, ale tam no trzeba użyć zawodników, więc albo użyć ich z klubu, albo ich kupić za monety, za coinsy, więc jakiś ten wkład własny musi być. A tutaj robicie po prostu wyzwania i naprawdę one nie wymagają jakichś nie wiadomo jakich poświęceń, a nagrody są bardzo zacne i uważam, że warto naprawdę tutaj sobie te wyzwania porobić. Pierwszy z nich to jest y, zdobyć pięćset goli składem osiemdziesiąt plus. No osiemdziesiąt plus bardzo łatwo jest zrobić, bo wrzucacie sobie na, na ławkę wypożyczonych zawodników typu te ikony, czy jakiś Mbappe, Vinicius i już ta ocena Wam się podbija. A pięćset bramek tak naprawdę odpalacie sobie Squad Battles na najniższym poziomie, walicie po czterdzieści parę bramek, pięćdziesiąt bramek na mecz. No i macie za to paczkę za sto tysięcy. Yy, kolejną paczkę macie finezyjną setkę, strzelacie sto goli finezyjnymi uderzeniami, dostajecie paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Yy, no tutaj można te wyzwania połączyć, bo strzelając te pięćset goli możecie też strzelać te gole uderzeniem finezyjnym, więc automatycznie te dwa wyzwania robią się jednocześnie. Yy, kolejne wyzwanie, które myślę, że warto też zobaczyć, to jest pięćset asyst. To podobnie jak w bramkach, no pięćset asyst robicie sobie na Squad Battles na przykład. No i to też jakby można to połączyć, no bo podając do zawodnika, który strzela bramkę, automatycznie macie asystę, a tutaj wystarczy siedem pięć ocena składu, więc, więc no, a też te wyzwania się wykonują w każdym możliwym trybie, więc grając Rivals, grając wszystkie inne tryby, macie możliwość spokojnie to wyzwanie sobie wykonać. Mamy tu takie wyzwanie jak Mistrzostwo Srebrnych Składów. Mamy wygrać pięć meczy srebrnym składem, rozegrać pięć meczy srebrnym składem, sześć meczy wygrać, potem strzelić gola w, chyba w dziesięciu spotkaniach i wygrać piętnaście meczy. Czyli w sumie wygrywając piętnaście meczy srebrnym składem dostajemy paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Dodatkowo tutaj za, za wygranie tych piętnastu meczy dostajemy złotą paczkę zawodników premium. Dużo, czekajcie, paczkę piłkarzy premium, to jest chyba paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, więc to jest kolejne wyzwanie, które warto wykonać. Brązowym składem robicie to samo, piętnaście zwycięstw brązowym składem i też macie paczkę za pięćdziesiąt tysięcy plus paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy. Więc kolejne fajne wyzwanie warte odnotowania i też równie dobrze można to zrobić na Squad Battles. Odpalacie sobie najniższy poziom, strzelacie bramkę, odkładacie pada, no i po prostu czekacie. Więc jakby no to też nie jest jakieś, yy, jakieś trudne. Kolejne wyzwanie, obiecujące transfery, rozgrzewka. Tutaj macie kolejną paczkę za sto tysięcy. Trzeba zrobić tak naprawdę bardzo, bardzo proste rzeczy. Yy, trzech piłkarzy na rynku transferowym wystarczy wykupić. Yy, strzel bramkę piłkarzem kupionym na rynku transferowym Squad Battles lub Rivals, więc jakby no grając nawet w Rivals to wyzwanie się robi. Yy, telepatia w zespole.
Yy, co tutaj mamy? Strzel bramkę i zalicz asystę piłkarzem kupionym na rynku transferowym i szukanie formy, strzel bramkę w trzech wygranych meczach piłkarzem na rynku transferowym. Więc tak naprawdę gracie sobie trzy mecze w Rivals Squad Battles i też to wyzwanie się wykonuje. Także no to były wyzwania, które warto sobie zrobić. Mamy też jeszcze obecnie y, karty z, srebrne rozgrywki, gdzie trzeba tam strzelić dziesięć bramek srebrną kartą siedem cztery. No ale to też za chwilę zniknie, więc to nie wiadomo, kiedy to oglądacie, więc to jakby nie będę tego mówił. A te wyzwania z punktów przełomowych są dostępne cały rok, więc możecie sobie śmiało robić. Także myślę, że, że Wam się to przyda, a jeśli było to pomocne, zachęcam do łapkowania. I, i co? No to by było na tyle. Trzymajcie się. Dzięki.